Szanowni Państwo, jeśli nasi konkurenci zaczną nas chwalić, to powinniśmy poważnie zastanowić się nad prawidłowością naszego działania. Nie pracujemy dla satysfakcji banków. Robimy dobrze, nawet bardzo dobrze, to, do czego zostaliśmy powołani. Służymy naszym członkom, chroniąc ich przed lichwą, dając im dostęp do uczciwie wycenionych, korzystnych usług finansowych. Tylko im służymy i tylko ich korzyść ma dla nas znaczenie. Nasi członkowie o tym wiedzą i doceniają to. Tylko w ostatnim roku, proszę Państwa, nasze aktywa przyrosły o 21%. Zwiększył się nasz udział w rynku depozytów gospodarstw domowych o 30%. Zwiększył się nasz udział w rynku kredytów konsumenckich o 15%. Nasi członkowie dzięki temu, że oszczędzali i pożyczali w kasach, w swoich kasach, zarobili około 336 milionów więcej, niż gdyby robili to w bankach. Taką korzyść przekazaliśmy naszym członkom. Czy możemy działać lepiej? Nie tylko możemy, ale przede wszystkim chcemy.